Odkąd pamiętam, byłem zawsze grzecznym dzieckiem i moi rodzice wychowali mnie tak, abym był posłuszny, tak abym też miał te podstawy chrześcijańskie. I nie pamiętam ani jednego momentu, żebym wypowiedział przekleństwo. Nigdy nie piłem wódki, nigdy nie zapaliłem ani jednego papierosa. Po prostu byłem dobrym dzieckiem, dobrze się uczyłem, byłem posłuszny, no i jak widać też skromny, tak? Moi rodzice wychowali mnie w ten sposób, że Bóg był na pierwszym miejscu. Moi rodzice mieli wiarę i właśnie też chciałem mieć tą wiarę i miałem, i też czytaliśmy Biblię od małego. Odkąd pamiętam, to wieczorem czytano mi Biblię. Kiedyś po tym, jak czytałem, czy rodzice czytali mi Biblię, było coś takiego, że obiecałem Bogu, że chcę czytać Biblię codziennie. I u mnie obietnica, jak coś obiecałem, szczególnie jak coś Bogu obiecałem, to już chciałem wypełniać to. I byłem obowiązkowym dzieckiem, zatem czytałem przynajmniej jeden werset dziennie. To było coś takiego, że jako obowiązkowe dziecko próbowałem dalej robić, plus to, że chciałem być pastorem. No to także poznawałem Biblię i na różnych obozach chrześcijańskich brałem udział w konkursach biblijnych, bo tą Biblię rzeczywiście dość dobrze znałem. I później nawet w liceum zawsze jak był temat Biblii, no to było, że no Merecz odpowie, tak, bo Merecz wie. Jak byłem młody i nie tylko wtedy, chciałem być taką osobą niezależną, niezależną od innych i nie lubiłem, jak inni próbowali wywierać wpływ na mnie, czyli broniłem się przed tym i jak ktoś coś chciał, żebym zrobił, oprócz rodziców, którzy no, byli dla mnie autorytetem, to często odmawiałem. Dlatego gdy ktoś próbował mnie namówić do zrobienia czegoś złego, ja mówiłem nie, ponieważ chciałem być panem swojego losu, a nie poddawać się czemuś, co inni zrobili. Też pamiętam taki moment, gdy były komunie i ja, będąc protestantem, nie podchodziłem do komunii, czyli nie miałem tej pierwszej komunii.
I wówczas ludzie zaczęli pytać, dlaczego, bo każdy chwalił się prezentem czy prezentami, które dostali. I gdy do mnie doszło, no to ja mówię, że nic nie dostałem. A oni: czemu? Czy widocznie jesteś tak biedny, że rodzina nie mogła ci niczego kupić? Ja mówię, nie, ja jestem baptystą. A oni: kim? Zaczęli się śmiać i zaczęli przezywać od bab, tak, że jestem baba, dyzio baba, różne takie. Pomimo tego wszystkiego, że byłem takim dobrym dzieckiem, wiedziałem, że potrzebuję Jezusa. Nie pamiętam, żebym kiedykolwiek miał taki jeden kluczowy moment w moim życiu, żebym powiedział, że właśnie wtedy był ten moment nawrócenia. Myślę, że w moim przypadku był to proces. Po prostu byłem dobry, ale wiedziałem, że w środku też potrzebuję Jezusa. Byłem na jednym obozie, to był obóz dziecięcy, czyli dziecięcy mniej więcej do 15 roku życia. Ja wtedy, nie pamiętam, miałem chyba około 8 lat. Wtedy było pytanie, kto chciałby, żeby Jezus prowadził jego życie, czy jej. No i kilku chłopaków wyszło, oni byli ode mnie starsi o 2-3 lata. No i wiadomo, w tym wieku różnica 2-3 lat to jest dużo, szczególnie fizycznie, a ja byłem małym dzieckiem, niskim dzieckiem. Wyszedłem i osoba podeszła i zaczęła się modlić po kolei o te różne osoby, o tych różnych chłopaków i po kolei szła i doszła do mnie i się nie pomodliła. Zobaczyła mnie, no i uznała chyba, że jestem za mały, albo nie wiem, może uznała, że przyszedłem z jakimś tam chłopakiem i się nie pomodliła. I wtedy pamiętam, że trochę miałem żalu w środku, ale sam się pomodliłem, mówiąc: Panie Boże, Ty wiesz najlepiej, że chcę iść za Tobą. I tak to się skończyło. Wszyscy wróciliśmy z powrotem do ławki i tamci ucieszeni, że ktoś nad nimi się pomodlił. Chociaż nie wiem, na ile to oni brali poważnie, a ja wiedziałem, że ja tak na serio chcę iść za Bogiem, aczkolwiek nie powiedziałbym, że to był ten mój moment nawrócenia, ale skoro było takie wezwanie, zapytanie, zaproszenie, no to ja odpowiedziałem. No i tak jak wyszedłem, <laughs> tak wróciłem. Tak. Mogłem zostać w ławce, też się pomodlić, ale to była taka historia. Zawsze czytając przypowieść, tak zwaną przypowieść o synu marnotrawnym, Patrzyłem na tego młodszego brata i myślałem, że to nie jest w porządku, że on tak zrobił. Ja zawsze identyfikowałem się z tym starszym bratem w tej przypowieści, bo ja zawsze byłem posłuszny, zawsze byłem przy Bogu i nigdy tak nie odchodziłem w tym wszystkim. I dopiero później, po latach zrozumiałem, jak słuchałem, jak ludzie opowiadali, którzy się nawrócili, którzy mieli tragiczne życie, że oni mi zazdroszczą tego, że zawsze byłem jakoś przy Bogu, że nigdy nie doświadczyłem tego zła, które oni doświadczyli. I zacząłem wówczas cieszyć się tą moją historią życia, że rzeczywiście Bóg mnie ochronił od tych różnych złych rzeczy. Także od tej pory cieszyłem się tym, że zawsze byłem przy Bogu, doceniałem to. Jeżeli jest się chrześcijaninem od dzieciństwa, można w ten sposób powiedzieć, wówczas jest pewne niebezpieczeństwo. Kiedyś podeszła do mnie dziewczyna, która się nawróciła, byłem wtedy liderem młodzieży i ona mówi: wiesz co, w tobie nie ma tej radości, dlaczego nie cieszysz się, że jesteś dzieckiem Bożym? Ty jesteś dzieckiem Bożym, ale po tobie nie widać tak jak po nas świeżo nawróconych. I zastanowiłem się trochę nad tymi słowami i pomyślałem sobie, że to tak jak jest z adopcją. Dzieci, które zostały zaadoptowane w młodym wieku, w małym wieku, które nie pamiętają niemal czasu, gdy nie były zaadoptowane, to dla nich jest to bycie z Bogiem jest czymś normalnym, że jest to pewien standard życia, podczas gdy dla osób, które dopiero co się nawróciły, które mają porównanie, mają ten kontrast, być może te osoby mają większą wdzięczność w sobie, że zostały uratowane z czegoś takiego. I to, myślę, wymagało ode mnie zauważania pewnych rzeczy, żebym był bardziej wdzięczny Bogu za to, od czego mnie ustrzegł albo jak mnie prowadził. I podczas gdy dla innych osób może to przychodzić naturalne, byłem w tak kiepskim stanie, teraz jestem w takim i widząc tą różnicę mogą bardziej naturalnie dziękować. Ja musiałem po tych słowach szczególnie zacząć zauważać rzeczy, które Bóg czyni dla mnie i właśnie przed którymi mnie ustrzegł i w ten sposób był wdzięczny Bogu i być może to też powodowało większą taką radość we mnie. Z drugiej strony ja często cieszę się wewnątrz, a niekoniecznie na zewnątrz. Ludzie mogą patrzeć na mnie, na moją minę i myśleć, że jestem jakiś smutny czy coś, podczas gdy w środku jestem zadowolony, a więc niekoniecznie tryskam na zewnątrz tą całą radością. Bóg dał mi taką możliwość, żebym mógł poznawać, nabywać wiedzę na różnych uczelniach. I zacząłem wgłębiać się coraz bardziej w teologię, w biblistykę, ponieważ zawsze od małego chciałem być pastorem, ale później, gdy zacząłem poznawać coraz bardziej wiedzę, przestałem chcieć być pastorem, chciałem być naukowcem, chciałem siedzieć wśród książek, z książkami i także wśród innych biblistów. Z tym, że co ciekawe, Bóg zawsze wyciągał mnie spośród książek i wsadzał mnie pomiędzy ludzi. Bo też z drugiej strony, jak byłem za długo z książkami, to pragnąłem bycia z ludźmi, a jak byłem z ludźmi, pragnąłem bycia z książkami. Tak jakbym pragnął jednego i drugiego i próbował łączyć jedno i drugie. Ale coraz więcej poznając, zacząłem mieć też coraz więcej wątpliwości, ponieważ poznając pewną wiedzę, mnóstwo różnych teorii z biblistyki, z teologii, człowiek zaczyna się zastanawiać, co jest prawdą. Bo wiele z tych teorii zaprzecza Biblii, wiele z tych teorii pokazuje Biblię w zupełnie innym świetle, że są to mity, że nie jest to po prostu prawda. Zacząłem wątpić, ale na szczęście te wątpliwości nie popchnęły mnie w odejście od wiary, ale popchnęły mnie w badanie, w jeszcze głębsze badanie, jak sprawy się mają. I powiem w ten sposób, im bardziej poznawałem, tym bardziej zacząłem zauważać, że często te różne teorie albo to, jak ludzie mówią, że to jest tylko mit czy coś takiego, nie wynika to z dogłębnego zbadania rzeczy, albo jeżeli jest dogłębne zbadanie, to wynika to ze złych założeń. Często ludzie wychodzą z założenia i na podstawie danego założenia mają pewne rezultaty. I zacząłem zauważać, na przykład, jeżeli ktoś uważa, że Bóg nie istnieje, to nawet jeżeli jakiś cud się wydarzy, to ta osoba nigdy nie przyzna, że ten cud jest od Boga, tak? Ponieważ wychodzi z założenia, że nie ma Boga. I powiem w ten sposób, Bóg pozwolił mi poznawać na tych różnych uczelniach wiedzę, poznawać różne teorie, ale też Im większe były moje wątpliwości, tym bardziej moja wiara rosła na podstawie tej wiedzy, którą otrzymywałem. Tak więc wiedza mogła skierować albo w zupełne zwątpienie, albo w zbudowanie wiary. I u mnie było tak, że wątpiłem z jednej strony, ale dzięki tym wątpliwościom badałem głębiej i wtedy moja wiara wzrastała. Tak więc cieszę się, że Bóg w ten sposób mnie prowadził i teraz nieraz włączam radio albo oglądam jakieś programy na internecie i słyszę słowa typu: bibliści uważają, że Mojżesza nigdy nie było, albo bibliści uważają, że Dawid to tylko mit. I na podstawie tego, co zbadałem, wiem, że nie jest to prawda. Po pierwsze, nie jest prawdą to, że bibliści tak uważają. Część biblistów tak uważa, ale nie wszyscy. Tak więc często są uogólnienia, a z drugiej strony widzę też archeologiczne odkrycia, widzę inne rzeczy, które wskazują na coś przeciwnego. Dlatego moja rada dla ciebie jest taka, jeżeli masz wątpliwości, nie przykrywaj ich albo nie ukrywaj ich, że nie, nie mam, albo nie zaprzeczaj temu, gdyż w środku wiesz, że masz te wątpliwości. Po prostu zachęcam ciebie, żebyś badał czy badała sprawę dogłębnie, ponieważ prawda sama się obroni. Jeżeli Chrystus jest prawdą, to On się obroni. Ja zauważyłem to w moim właśnie życiu, gdy miałem różne wątpliwości, badałem tą sprawę jeszcze głębiej i dochodziłem do tego poznania, do przekonania, że jednak Chrystus jest tą skałą, na której chcę budować moje życie. I tak było, jest i mam nadzieję, że właśnie w ten sposób też zakończę mój bieg życia. Często słyszałem o ludziach, że mieli nagle takie, że ten punkt i mogli określić, w tym i w tym dniu się nawróciłem. Tak jak mówię, u mnie to był proces, gdzie byłem dobry, ale miałem tą świadomość potrzeby Jezusa, więc nie jestem w stanie powiedzieć, w którym konkretnie czasie się nawróciłem. I czasem właśnie zazdrościłem ludziom, którzy mogą powiedzieć, że to był ten konkretny moment, ale sobie później uświadomiłem, że drogi różnych osób są różne i dlatego Bóg akurat mnie prowadzi tą drogą, dlaczego miałbym komuś zazdrościć Jego, a nie cieszyć się tą swoją drogą, którą Bóg mnie prowadzi. Często w kościołach prosimy osoby o świadectwo i zazwyczaj te świadectwa są takie, że ktoś miał jakiś punkt przełomowy, że był zły, było jakoś tragicznie i później w tym W tym dole, tak, na tym dnie pomodlił się i Bóg właśnie wyprowadził tę osobę z tego dołka i poprowadził dalej. No, tak jak wspomniałem, w moim życiu czegoś takiego nie było. W moim życiu to był proces. I teraz mogą być osoby, które patrząc na swoje życie, widzą, że są blisko Boga, idą za Nim, pragną całym sobą też podążać za Nim, ale zastanawiają się, skoro nie mogę wskazać tego jednego punktu, albo nie mogę powiedzieć, że w tym momencie poczułem ciepło, czy jakieś wielkie emocje, w tym momencie płakałem i wiem, że to jest ten moment nawrócenia, to te osoby mogą się zastanawiać, czy w ogóle jestem osobą nawróconą. I bym powiedział, że według Biblii po owocach ich poznacie, tak? Po owocach poznacie, jakie jest to drzewo. A więc popatrz na swoje życie, czy jest ta zmiana szczególnie też w twoim myśleniu, ponieważ na zewnątrz, tak jak było w moim przypadku, ja byłem zawsze dobry, a więc na zewnątrz tej zmiany nie było, tak? Nie można było wskazać jakiejś radykalnej, ale w myśleniu już ta zmiana się pojawiła, gdzie chciałem właśnie iść cały czas za Bogiem. I dlatego później ucząc się, zobaczyłem, że to podkreślenie tego momentu, czy tego szczególnie uczucia, że nagle poczułem ciepło, czy było emocjonalnie, to pojawiło się dopiero około XVIII wieku, to podkreślenie. Wcześniej czegoś takiego nie było, a dopiero koło XVIII wieku zaczęło w teologii się podkreślać, że chrześcijaństwo to emocje, chrześcijaństwo to miłość. Wcześniej chrześcijaństwo w dużej mierze było takim posłuszeństwem w pójściu za Bogiem, a później właśnie podkreślano ten moment. Dlatego jeżeli nie jesteś w stanie wskazać takiego punktu, jeżeli to był proces w twoim życiu, to nie oznacza, że jesteś kimś gorszym, czy nie oznacza, że nie jesteś nawrócony. Właśnie możesz być, tak jak mówię, szczególnie po owocach, po sposobie myślenia, po tym, czy na przykład grzech w myślach popełniony, czy ciebie razi, czy nie. To może być wskazówką, bo to Duch Święty przekonuje ludzi o grzechu, tak? O winie, o sądzie. Dlatego nie jesteś gorszą osobą, jeżeli twoje nawrócenie było procesem. Właśnie Bóg może ciebie prowadzić w ten sposób, podczas gdy kogoś innego w inny. I jednego i drugiego przyjmuje Bóg i jednego i drugiego chce używać dla swojej chwały. Budząc się codziennie rano, jestem świadom tego, że Bóg jest ze mną. Chciałbym Cały czas wypełniać Jego misję i cieszę się rzeczami, które uczynił, a nawet takimi prostymi rzeczami, że po prostu wstaję, że mam niesamowitą rodzinę, że mogę być tu, gdzie jestem, też cieszyć się tym zborem. Także, a nawet taka po prostu, że jestem i że mogę służyć Bogu, mogę być z Bogiem. To jest niesamowite, że mogę zawodowo zajmować się tym, co kocham, a więc i studiowaniem Biblii, coraz głębszym poznawaniem Boga i też służeniem innym ludziom, rozmową z nimi. To jest niesamowite. Spotkałem wiele osób, które mówią, że to, co robią, nie lubią tego, bo chciałyby robić coś innego. Ja natomiast w życiu robię to, co kocham. I wiadomo, są różne frustracje różnymi rzeczami, bo chciałoby się różne rzeczy szybciej bądź inaczej osiągnąć, ale to, co Bóg robi, jest to niesamowite i widzę po części moje życie jak taką niesamowitą przygodę i mógłbym opowiadać, jak różne elementy wchodziły jak puzzle jedno do drugiego i właśnie ponieważ bycie z Bogiem jest taką przygodą, to ciekawy jestem kolejnych dni, co będzie dalej, co będzie dalej ze mną, co będzie dalej z najbliższymi i też tu ze zborem. I modlę się o to, żeby Bóg wykorzystywał mnie dla Jego dzieła, tak, żeby to wszystko, co robię, służyło Jemu i Jego chwale.